Dosłownie za kilka dni spodziewam się otrzymać zlecenie wynajmu mieszkania, które zlokalizowane jest w Poznaniu przy ulicy Działowej. Mieszkanie będzie o powierzchni 61 m2, na powierzchni której znajdują się dwa pokoje. Gdy wejdziecie sobie na mapę i przestudiujecie położenie, lokalizację tegoż mieszkania, to powinniście dojść do wniosku, że ta lokalizacja jest co najmniej dobra, by nie powiedzieć nawet bardzo dobra. Z rzeczy ważniejszych, które chciałbym teraz tu w tym miejscu zakomunikować, to to, że lokal jest w trakcie generalnego remontu, także pierwszy najemca otrzyma mieszkanie pachnące wręcz nowością. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej na temat szczegółów przyszłej oferty, no to zapraszam Cię bardzo serdecznie do wykonania pierwszego kroku, który będzie polegał na chwyceniu za swój smartfon i wykręceniu, wbiciu, raczej to się teraz tak powinno określać, wbiciu mojego numeru telefonu. No więc raz jeszcze zapraszam Cię do wykonania kontaktu. Być może będzie nam dane się spotkać, poznać już na miejscu. Raz jeszcze zapraszam. Ja nazywam się Sebastian Jaskulski, jestem rzeczoznawcą majątkowym oraz pośrednikiem w obrocie nieruchomościami. Do zobaczenia i usłyszenia.